Cześć wszystkim, tu ja Blanka i będę nagrywała odcinek o historyjka o pet shopów. Dajcie łapki w górę i subskrypcję i dziękuję Wam za 190 subskrybentów. Jakieś do końca jakiegoś tam miesiąca by chciałam wbić 200 subskrybentów. A na 200 subskrybentów będzie Boże, co ja gadam. Specjal Toca Boca, Roblox, Moji Popsy, jak Wam się dzisiaj spodobają. Jakieś może rzeczy z papieru. I zobaczę tam coś jeszcze. A dzisiaj będziemy robić tak, że Moji Popsy sobie były na baseniku. Tylko pierw porozkładam domeczki. I nie wiem, jak ja to Wam będę pokazywać, ale spróbuję jakoś to Wam pokazać. Pierw wszystko poukładam ładnie i wszystkie tam moje Moji Popsy tam, gdzie one będą mogły być. Mam też 5 domków i na Mikołajki zostałam basen Moji Popsów i go bardzo chciałam, więc byłam bardzo szczęśliwa, jak go zostałam, ale to był już taki używany. Ale i tak się cieszyłam, bo go bardzo chciałam. Więc wyciągam Moji Popsy. W ogóle w tym pudełku kiedyś chowałam moje fidget toysy. Ale chowam teraz tu moje Moji Popsy, bo mam teraz okropnie dużo fidget toysów. No, nie bardzo dużo, ale mam dużo. Dobra, zamykam pudełeczko i dobra. Mafinka, ona pracuje we smoothie barze i są 3 pićka, co można sobie kupić. Tutaj Nucka jest DJ-em albo DJ-ką. Tylko ją się ciężko tu stawia, bo ona potem tak jakby trochę spada. O, ratownikiem jest jakby ta piłeczka. Czy kask. Dobra, to i bardzo się cieszyłam, kiedy trafiłam w kartonikach chyba, albo no kartonikach. O, takiego Moji Popsika brokatowego, bardzo go chciałam. Jakiegoś brokatowego w ogóle chciałam. I ten Moji Popsik sobie będzie się opalać. I obok jego będzie się opalać myszka. A do wody skakuje auto, pociąg, zegar, czekolada i helikopter i chmurka. Mój pierwszy Moji Pops to w ogóle była muffinka, a mój drugi auto. Dobrze, potem dwa fotele. Kwiatek, a tutaj walizka będzie też się kąpać. I kwiatek, i zostały nam dwa takie Moji Popsy i one sobie też pływały. Więc pokażę, jak to wygląda. Wygląda to tak. Okej. Będzie trochę ciężko to wszystko nagrywać, ale no. Niestety mi tak wyszło. A odwrócić kamerę nie wiem, jak się robi, bo później jest stop odcinka, więc po prostu będę robiła tak. Domki nie są zbyt ważne, więc chociaż tak niech będzie. Ale dzisiaj upalny dzień. Masz rację, czekoladko. No, chyba trzeba jakiś pićku zamówić. No, ale ja nawet... Oj, wypadłam z basenu. Ja na razie nie mam ochoty pić. Ja mam ochotę zjeżdżania. Wii! Idę sobie kupić pićku. Dobra, myszko. Oto te pićku poproszę. Już się robi, myszko. Proszę, myszko, dzięki. O, uwaga, pić mi się chce. To jest dla mnie mafinko. Ej! Co? Bardzo mi się chce pić. Uwaga, dinozaurko. Tutaj czekoladek sobie będzie siedzieć. No cóż, ja sobie tu pójdę. O, lo, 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 lo. Kręcimy się, bracie. No, oh my god. No uwaga! Lecimy! Oh my god! O mój Boże! Kochanie! Bo jak coś, to oni są razem i potem oni też są razem, więc no. Dobrze, my idziemy do domka, tak? Idziemy sobie zagrać w grę jakąś. Ciup, ciup, Tup, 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 tup. Nasz ziomek jest tutaj. Chodźcie już. A! Dobra, muzyka pop czy rock? Rock! Pop! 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 Rock! Rock! Pop! Będzie pop! Du, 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 du. La, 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 la. Witajcie w Smoothies and Fun! We w parku Moji Pops! We w basenie w ogóle Moji Pops. Jak wam się podoba? Mega! Genialny park! Będę tu przychodziła codziennie! Masz rację! Genialne jest super! OMG! Oh my god! Najlepszy park wodny! Niam, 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 niam. Niam, niam! Ratujcie mnie, jest to za dobre! A mniami, oh my godness. Do wody, skok na bombę! Piu! Czekolado! Możesz trochę uważać z tym wszystkim. No co, chciałam zrobić skok na bombę. Było fajnie chociaż dla mnie. Ja stąd wychodzę, się jeszcze tu utopię. Masz rację. La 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 la. O! Nie skakać tak mocno na bombę! Mokry będę! Oh my god! Idę się trochę opalać. To się powinno robić tak. Wchodzisz z drabinki i tutaj luzujesz. A nie jak czekolada. Nie śmiejcie się ze mnie. O, ja idę się trochę poopalać. No. Dwa piwka poprosimy. Już się robi. Teraz rock. Du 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 du. Du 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 du. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Tu tu la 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 la. Ha ha. Bye.
Bam, ba, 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 bam, bam, ba, ba, bam, bam. Ba, ba, bam, bam. Cicho! Nie da się spać normalnie! Chcę sobie trochę pospać. Dobra, głośno! Bum, ba, la, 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 bum, bum, bum. Powiedziałem cicho! Wynocha z tego basena! Powinna tu być teraz pustka! Pustka powinna być! Uciekajcie stąd! Bam, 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 bam! Bam, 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 bam! Uciekać stąd! Idę się przespać! O nie! Co oni tak zrobili? Jak coś, to ona rządzi moji popiami. Trzeba to uratować. Dobra. Tutaj pierw dajemy naszą deseczkę. Okej. Tu nasza zjeżdżalnia. Nie martwcie się. Dobrze, lampeczka. Zatrzymam na chwilę odcinek. Wpadajcie na mojego TikToka, mam na imię Fanka Kartoni i Genzi. A ja dalej robię historyjkę. Budujcie moji popsy moje kochane wszystko. Bo patrzcie, co oni, co ta pani, czy to tam pan był. Jestem dziewczyną, jak nie wiesz. Dziewczyna. No dobra. Wiecie co? Idę się do was trochę pobawić. To czemu nam wszystko zepsułeś? Sorry. A skąd ja tam mogłem wiedzieć, że tak fajnie jednak macie? A ja się nudzę tam w moim domku sama. No jakby no mam czasami kogoś, ale dzisiaj nie mam. To nie powód do płaczu. No sorry. No dobra. Ej, fajnie jest się trochę pokąpać. Jesteś ochroniarzem, wynocha z basena. Wynocha! O, sorry. Dobra, usiądę. Och, idę się poopalić. Ja się też idę poopalać.
Na super fajną karuzelę. Idę też. Włącz pop muzykę, ona jest fajna. Go! La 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 la. Na na na, szybko, ale fajnie! Uwaga! Wii! Jestem miał miałka! O, miał miałka! Nie! Uwaga! Ona chce mnie złapać! No jest fajna myszka! Uciekaj ode mnie! No dobra. Wii! Ja będę udawać, że jestem kwiatem po prostu zasadzonym. Ja udaję, że mnie tutaj nie ma po prostu. Idę do domu. Balala, bajo! Jutro się widzimy. Oh my god. Chyba brzuch mnie zabolał trochę. Idę do domu. Oni po prostu wracali do domu, bo ta miał, miał, miałka była trochę dziwna. Ja się będę kąpać. Trochę pójdę sobie już do domku. Idę do myszki i chmurki. Cześć. No cześć. Mało ja nagle tych osób na basenie. Co, boicie się mnie? Jestem tylko miał miałką. No sorry. Oni się może bają, my nie. Niech więcej osób tu przyjdzie. Może nie dzisiaj. Dzisiaj będzie mega fajnie. Hop, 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 hop. Heja! Ale to fajnie! Ja też sobie trochę popływam. Uwaga! Wii! Raz, dwa, trzy, wii! Ale fajnie! Mogę termusiowe pićku? Mniami. W basenie nie pije się, tylko tam obok baru. Okej, było dobre pićku. La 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 la.
Ui, ui, ui. Mami, mami, dun, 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 dun. A, ale fajnie tu jest. Uwaga! Dzisiaj tutaj znak drogowy kładziemy. Przepraszam, ale tu znak drogowy będzie. Ale jak to auta tu mogą jechać? No właśnie dzisiaj musimy wyburzyć ten basen. Nigdy w życiu! On jest mega! Właśnie. No niestety tak. Nie wyburzamy tu nic. Mam Raidera mam tutaj Raider. Zadzwonić po Raidera? Nie! Uciekaj swoim znakiem! No. O! Też przyjdę sobie do basenu. Wii! Nie! Nie! Jestem Sky. Jestem Miałmiałka. I oto się stała noc. O, ja śpiąca, idę do domu. Ja też, ja też. Ja też, my też, my też, my też. My też. My też. Jak Wam się spodobał odcinek na baseniku z Moji Popsami, ze Sky, Miał Miałką i tam jeszcze króliczkiem i dziwnym świnką pochoterem, to dajcie dużo łapeczek w górę i nagram kolejny odcinek. Spróbuję teraz nagrać kolejny odcinek tylko z innymi postaciami. Bajo!